Witam Was na kanale Beauty Tematy Beaty. Dzisiaj kolejny filmik z kalendarzem. Tym razem będzie to kalendarz świąteczny, skarpetkowy dla panów. I tu uwaga, dla panów, nie dla dzieci, bo YouTube ostatnio zaczął mi znowu robić problemy. Wyłącza mi już w drugim filmiku w tej edycji kalendarzowej. Drugi filmik jest zepchnięty w niebyt, czyli tak jakby go nie było. Wyłączył mi najpierw na Wedlu, na kalendarzu od Wedla i Only Bio z Rossmanna, mimo że nie było tam ani cienia żadnej krytyki tego kalendarza i nie wiadomo, o co tak naprawdę YouTube'owi chodziło. Kolejny kalendarz, który mi wyłączył YouTube możliwość dodawania komentarzy, to kalendarz, który otwierałam w ostatnim odcinku, to jest Disney Princess kalendarz. Zupełnie nie wiem dlaczego, bo był to kalendarz nie dla dzieci, tylko kalendarz dla osób dorosłych, również z Rossmanna. Tam nie padło ani jedno słowo, że to jest kalendarz dla dzieci, a to, że taki zapanował trend, że dla osób dorosłych tworzone są kolekcje na licencji Disneya bądź na licencji firmy Mattel, jak mieliśmy do czynienia z lalką Barbie, i były to tworzone kolekcje zarówno dla dzieci, jak i dla osób dorosłych. A kalendarz właśnie Princess Disney nie był kalendarzem dla dzieci. Oczywiście, jeśli ktoś dla dzieci go przeznaczy, to takim będzie, ale był to kalendarz, który może sobie kupić każda dorosła kobieta, jeżeli ma na to ochotę. I zupełnie wygaszanie takiego filmiku poprzez to, że za, y, zablokuje się możliwość dodawania komentarzy, to tak jak ja mówię, to nie jest największy problem, że u mnie nie można pod filmikiem dopisać komentarz, ponieważ to jest sprzężone z dodatkowymi działaniami bardzo negatywnymi dla prowadzonego kanału, bo to powoduje, że filmik automatycznie nie jest pokazywany w nowościach, nie jest powiadamiana, żaden subskrybent nie dostaje powiadomienia, że taki filmik wyszedł, nie jest ten filmik podsuwany komukolwiek przez algorytm YouTube'a, W jakiejkolwiek kolejce on się nie pojawia. Czyli jest taki filmik, w którym YouTube wyłączy komentarze. To nie jest tylko i wyłącznie wyłączenie komentarzy. To jest znacznie dal- dalej idące negatywne skutki dla prowadzącego kanału, kanał, dla kanału. I dlatego ja po prostu mówię, że to jest sprawa producenta, że nadał szatę graficzną taką, a nie inną. Ale ten kalendarz świąteczny, skarpetkowy jest prowadzony i jest on przeznaczony do dorosłych facetów, dla dorosłych facetów. I tu piszę men stuff, skarpety męskie i w dodatku w największym rozmiarze, jakby nie było. Rozmiar od czterdziestu trzech do czterdziestu sześciu, rozmiar stopy. Więc są to kalendarze przez, przeznaczone dla osób dorosłych, głównie mężczyzn, i nie ma tutaj nic dla dzieci, żeby ten kanał wyłączać, ograniczać i coś podobnego. Ja takich rzeczy nie robię, nie prowadzę. Gdybym chciała, to bym to zaznaczyła. A tak nie było. A YouTube wyłącza mi komentarze, nie wiadomo o co chodzi. Ale to sobie wyjaśnimy. To będzie wszystko wyjaśnione. I teraz tak, jestem zdenerwowana. Oczywiście, że jestem. Jestem bardzo zdenerwowana, bo dzisiaj jak tylko zobaczyłam, że mi po prostu o, znowu wyłączono te komentarze, to bardzo źle się czułam cały dzień. I naprawdę ja to odchorowuję, bo ja w to wkładam całe swoje serce. A ktoś niweczy to jednym pociągnięciem klawisza. Na moim kanale nie zobaczycie żadnego kalendarza dla dzieci. Nie prowadzę treści dla dzieci i proszę mi nie ograniczać i nie wyłączać tego, yy, tych filmików. Jeżeli treści z kanału, które płyną, nie są kontrowersyjne i nie są zło, z, jakieś złe, to proszę mi tego nie robić, bo to jest naprawdę nadużywanie władzy YouTube'a, nadużywanie tego, że wy macie jakby palec nad tym przyciskiem. Przechodzę teraz do kalendarza, który kupiłam w Lidlu. Kupiłam go za własne pieniądze. Nie jest to żadne lokowanie produktu. Nie mam żadnej współpracy ani z Lidlem, ani z firmą, która ten kalendarz wyprodukowała. Yy, tu proszę bardzo, jest on zaznaczony.
Kalendarz adwentowy ko- kosztował siedemdziesiąt cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy w Lidlu. Jest to kalendarz świąteczny, skarpetkowy. Łap dwa, dwanaście designerskich par skarpet, obok których żaden renifer nie przeleci obojętnie. Z humorem napisy, ale YouTube humoru nie rozumie. Tutaj też są napisy, ale darujmy sobie to. Jedynie co chciałam powiedzieć, kalendarz, gdy ja byłam w sklepie, był dostępny w dwóch jakby wersjach rozmiarowych. Jedna była mniejsza na stopy od rozmiaru trzydzieści osiem do czterdzieści dwa, a drugi był właśnie dla stóp od rozmiaru czterdzieści trzy do czterdzieści sześć, czyli taki już na konkretnie dosyć duże stopy męskie. I teraz tak, skarpety męskie wzorowane, dwanaście par, rozmiar czterdzieści trzy na czterdzieści sześć i w, o składzie osiemdziesiąt sześć procent bawełna, dwanaście procent poliamid, dwa procent elastan. Skarpety męskie z płaskim szwem i szerokim, nieuciskającym ściągaczem. Co ważne, dodam jeszcze, że producentem, producent jest polski, a miejsce wyprodukowanie, wyprodukowania kalendarza w Świdniku. I może teraz otworzymy sobie, zobaczymy, chociaż powiem szczerze, że nie mam nastroju. Tak wygląda po otwarciu. No i cóż, będziemy wyciągać. Może to już będzie jeden z ostatnich moich filmików. Jedynka. W jedynce taka oto skarpeta. Tutaj jak widać dosyć przyjemny materiał, dosyć wysoka, także fak-, faktycznie taka bardziej zimowa, chociaż cienka. I tu widać, że, y, też długość, długa jest stopa i ma jeszcze spory zapas do, y, rozciągnięcia. Zobaczymy, czy znajdziemy w taki wzorek, y, gwiazdki, no taki kolorowy. Zobaczymy, czy sparujemy. Dwójka. Taki sam wzorek jak tamten, tylko skarpeta w kolorze chyba czarnym albo ciemnobrązowym. Jakoś taka ciemna. Ale wzo-, wzorek dokładnie taki jak przy tamtym, tylko inny kolor.
Trzy. Tu otworzę, żeby było widoczne już. No i teraz trójka. Tutaj zmiana wzorka. Skarpeta w buźki renifera. Rudolfa z czerwonym nosem. No jakoś widać, że nie są to skarpety zbyt grube. Nie są to w ogóle grube skarpety. Dzianinka taka, taka sobie. Ciemnozielone z takimi czerwonymi znaczeniami. Czwórka. Tutaj. Podobna do tamtej, ale tamta była zielona, a ta jest w czerwona i jeszcze dodatkowo oprócz buźki renifera ma laskę świętego Mikołaja. Piątka. Mikołajki. Taka zielona jak przedtem w te reniferki, to teraz taka skarpeta tylko w Mikołajki. Takie jakby Mikołajki, ale takie jakby z klocków Lego ułożone te Mikołajki. To była piątka, szóstka tutaj. Tutaj Mikołajki, ale bez rewelacji. Sama skarpetka taka zielonego koloru, ale z samą laską świętego Mikołaja. Jak do tej pory się żadna nie powtórzyła. Już to była szóstka, siódemka. Siódemka jest tu na dole. I tutaj chyba granatowa, granatowa. I ta już jest, już jest inny wzorek, w taki tradycyjny samochód tutaj wiozący na dachu choinkę. Taki typowo sentymentalny wzorek. Dobra, siódemka to była ósemka tutaj. I tutaj mamy samą skarpetkę też y, y, taką granatową, z tym, że y, w same takie jodełki i choinki.
Dziewiątka. Dziewiątka tutaj. I granatowa skarpetka z czerwonymi wykończeniami, z ciastkiem. <laughs> Wzorki takie, takie typowo świąteczne. Dziesiątka. Ho, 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 napis już widzę, mikołajkowy. Mikołajkowy slogan ho, ho, ho. Ale bardzo ładne te skarpetki. Mnie się podobają. Niestety dla panów. Jedenaście. Jedenastka. O, i tutaj taka skarpetka, tym razem biała, o takich czerwonawych znaczeniach i chyba czarnych, czy też granatowych. Troszkę słabawe światło. Nie wszystko dobrze widać. Dobrze, to będziemy teraz sprawdzać, czy będą pary, bo teraz już od dwunastki powinny się powtarzać pary, prawda? I zobaczymy. Tu już widzę, że to jest coś nie do pary, bo takiej nie było. Będzie numer, jak nie będzie ani jednej pary. Dwunastka, trzynastka. O, i trzynastkę mamy do pary. Mamy, mamy. To jest do pary skarpetka. Już Wam tak będę pokazywać, które mamy do pary, które nie do pary i co tu wyszło nie tak. Jak już mamy do pary, to już jest dobrze. Czyli jedną parę już mamy. To była trzynastka, czternastka. Tutaj. I tą ciemną też mamy tutaj, drugą, czyli mamy drugą skarpetkę do pary. Mamy. Ta też jest fajna. Wszystkie zresztą są fajne. Yy, Piętnastka. Tutaj. To też powinno być do pary i już tutaj szukam. To są te mm, reniferki. Dobra, mamy. Mamy, mamy. Więc trzecia jest do pary. Piętnastka, szesnastka.
Czerwona też powinna być, o ile dobrze pamiętam. Jest do pary, czyli mamy kolejną parę skarpetek. O, zobaczcie, ale są naprawdę bardzo przyjemne. Bardzo mm, fajny jest skład, takie milutkie są. Szesnastka, siedemnastka, siedemnastka. O, i tu jest siedemnastka, to jest ten Mikołajek taki. On tu też jest. To jest Mikołajek z klocków Lego. Tak. O. I tu widzicie, jest kolejna para. Jest kolejna para. Yy, to była szesnastka, siedemnastka, osiemnastka. Tutaj osiemnastka. I osiemnastka jest w laskę y, świętego Mikołaja. To tutaj, tu mamy też do pary, czyli są już dwie takie fajne. To była osiemnastka, dziewiętnastka. Tutaj dziewiętnastka w ten samochodzik taki klas, klasyk, jak to się mówi. Klasyczny wzór, bardzo ładny. Proszę bardzo. I tutaj patrzcie, one są naprawdę tutaj wysokie. To nie są takie o krótkie jak na lato, tylko są wysokie. Także ok są. To była dziewiętnastka, dwudziestka. Tutaj. Dwudziestka jest w same jodełki, choinki. I tutaj mamy do pary, mamy, czyli mamy dwudziestkę, dwadzieścia jeden, gdzie już jest dwadzieścia jeden, coraz gorzej znaleźć, dwadzieścia jeden ciastek, tu mamy granatową z ciastkiem i mamy granatową z ciastkiem, czyli mamy sparowaną kolejną parę skarpetek. Proszę, zobaczcie, bardzo fajne skarpetki. dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, I ho, ho, ho. I ho, ho, ho mamy. Czyli mamy kolejną parę sparowanych skarpetek. To jest też bardzo fajne. Ze sloganem Świętego Mikołaja. dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy. Tutaj. dwadzieścia trzy. dwadzieścia trzy. Biała skarpetka i tutaj też mamy ją do pary. Biała skarpetka. Proszę bardzo. W takie reniferki. I dwadzieścia cztery, ostatnia skarpetka. Tutaj w takie oto same paseczki biało-czerwone z taką elficką zielenią. Ostatnia para i wszystkie skarpetki sparowane. Kalendarzyk opróżniony. Sam, cały tekturkowy. Nie ma tutaj żadnego plastiku, co się liczy i ceni. I tak jak widzicie, mnóstwo skarpetek świątecznych dla pana. Na tym kończę. Proszę Was o łapkę w górę i trzymajcie się. Bye.